Msza.
World and will never end. Now with all the saints and angels, we praise you forever.
Mass is essential
Msza święta jest głównym przeżyciem religijnego katolika.
and all Catholics are required to attend
Każdy katolik musi w niej co tydzień uczestniczyć.
Full of your glory.
Jezus nauczał apostołów: spożywajcie ten chleb, wino na moją pamiątkę.
Jesus Christ instructed his followers to take bread and wine as a remembrance of him.
Tak też czyni wiele chrześcijańskich kościołów.
But unlike most Christian denominations,
Jednak Kościół katolicki uczy, że chleb i wino są więcej niż symbolami, że ksiądz w cudowny sposób może przemienić je w prawdziwe ciało Chrystusa.
that the bread and wine are more than symbolic. The priest actually transforms the bread into the body of Christ.
Become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ.
A miraculous change is about to take place.
Before he was given up to death, a death he freely accepted, he took bread, gave you thanks, he broke the bread, and gave it to his disciples and said, "Take this, all of you.
Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
This is my body, which will be given up for you."
Catholic doctrine teaches that the wafer is no longer bread, but is now the actual body of Jesus Christ and is to be worshipped and adored as divine.
Doktryna katolicka naucza nas, że opłatek przestaje być tylko opłatkiem, lecz dosłownie przemienia się w ciało Jezusa Chrystusa i musi być czczone i adorowane jak Bóg.
I always kind of wondered about that.
To mnie zawsze intrygowało.
As a priest, you lean over the bread
Jako ksiądz nachylasz się nad chlebem i mówisz, to jest ciało moje.
and you're
Jesteś nauczony wierzyć, że to stało się ciałem Jezusa. Podnosisz opłatek dla adoracji i to samo robisz z kielichem.
able to
Jednak wewnątrz zdawałem sobie sprawę, że nie doznaję żadnej zmiany.
adore, do that with the chalice.
Pytałem siebie, czy naprawdę mam moc czynienia tego?
In mind, I always thought,
Pachnie jak chleb, wygląda jak chleb, smakuje jak chleb, jednak substancja ma być prawdziwym ciałem Jezusa.
see any change? Do I really have the power to do this? It smells like bread, it looks like bread, it tastes like bread, but the substance is really the body of Jesus.
How can the Church maintain
Jakże Kościół może twierdzić, że zachodzi zmiana, pomimo że dowody są zaprzeczające?
the theory called
Otóż używa się teorii zwanej transubstynacja. Katolicki teolog ojciec John Boyle, wykładowca w szkole teologicznej.
So transubstantiation simply means that what before was bread and wine
Transubstynacja w prosty sposób oznacza, że to, co poprzednio było chlebem i winem, w głębi staje się ciałem i krwią Chrystusa i my to przyjmujemy cieleśnie, ponieważ jesteśmy cieleśni i cielesność jest naszym życiem.
down deep down is the body and blood of Christ. Physicality of life.
The Church bases transubstantiation on the teachings of Aristotle.
Kościół katolicki opiera transubstynację na filozofii Arystotelesa.
His 3rd century BC
Ta koncepcja z III wieku przed Chrystusem mówi, że wszystko jest podporządkowane przypadkom oraz materii. Przypadki definiują zewnętrzny wygląd materii, substynacja z kolei jest wewnętrzną esencją.
appearance of matter.
Pomimo że pogląd od dawna jest obalony przez współczesną naukę, to Kościół katolicki nie dość, że trwa przy tej idei, to jeszcze podsunął się krok dalej.
Been by modern science, the takes inner and
Twierdzą, że wewnątrz esencja może ulec zmianie, podczas gdy wygląd zewnętrzny zostaje ten sam.
is the foundation upon which the Mass rests.
Transubstynacja jest fundamentem, na którym opiera się msza święta. Katolicy są nauczani, że ksiądz musi dokonać przemiany chleba po to, aby Chrystus mógł być złożony jako ofiara za grzechy żywych i umarłych.
And the dead.
It is
To naprawdę jest prawdziwa ofiara mszalna. Dosłownie jest to ciało i krew Chrystusa złożone na ofiarę tam na ołtarzu, a nie odtwarzanie czegoś, co stało się parę tysięcy lat temu.
This is the Lamb of God who takes away the sin of the world.
Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata.
Happy are those who are called to his feast.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Is the Eucharist real sacrifice?
Czy Eucharystia jest prawdziwą ofiarą?
A Catholic would say that the Eucharist is a real sacrifice, and the Eucharist is the sacrifice of Jesus on This is not a different sacrifice than the one Jesus made on Calvary.
Katolik powiedziałby, że Eucharystia jest prawdziwą ofiarą Jezusa na Kalwarii. Jest to dokładnie ta sama ofiara, którą Jezus uczynił na Kalwarii. To jest ta sama ofiara.
It is the same sacrifice.
Now that goes directly against Scripture.
To już jest zupełnie sprzeczne z Pismem Świętym, ponieważ w liście do Hebrajczyków w 10 rozdziale, w 18 wierszu jest napisane tak. Gdzie jest odpuszczenie, tam nie ma już ofiary za grzech.
Catholic priest is the author of 8 books on
Ksiądz katolicki Richard Hilson jest autorem 8 książek na temat wiary katolickich, takich jak Chrześcijaństwo katolickie oraz Wprowadzenie do wiary katolickiej.
including Christianity and an Educating Catholics.
It doesn't
Zapytaliśmy go, dlaczego Kościół katolicki kontynuuje ofiarowanie Jezusa podczas mszy świętej.
The Eucharist for a Catholic is ultimately a mystery.
Dla katolika Eucharystia jest najwyższym mistycznym pojednaniem.
We call real
Istnieje coś takiego jak czas rzeczywisty. Jest coś takiego, jak to święty Jan nazwał godzina. Godzina z kolei jest obecna w każdym momencie, jeśli jesteśmy w stanie spojrzeć na tą rzeczywistość, a więc Eucharystia poprzez uobecnienie tej ofiary, poprzez całą historię daje nadzieję, pomaga nam zrozumieć to, co jest ciągłe, trwale odtwarzane. Bóg nieustannie poprzez Jezusa Chrystusa przybliża do siebie cały wszechświat. To z kolei pomaga nam zbliżyć się osobiście do Boga, ciągle od nowa i od nowa. Dla katolika to trwa jeszcze przed ofiarą na Kalwarii. Lecz jeśli ofiara Kalwarii nie zaczyna się w tym momencie, to naprawdę zaczyna się w chwili powstania świata. Posuwa się do przodu, jak również cofa się w historii.
not begin at that point. It begins really at the foundation of the world. It goes forward in history and it goes backward in history as well.
Other Christian denominations,
Inne chrześcijańskie denominacje utrzymują, że ofiara jest skończona. Zapytaliśmy księdza Hilsona, dlaczego katolicy wybrali eksponowanie i kontynuowanie tego, dlaczego nie zostawi tego jako skończonego. Ja nie wiem, czy będę mógł odpowiedzieć na to pytanie.
<laughs> Sorry.
Przepraszam.
I know that's
Ja wiem, że to jest kluczowym, jednak nie wiem, nie mogę odpowiedzieć na to w żaden lepszy sposób niż to przed chwilą, kiedy dałem tą wymijającą odpowiedź.
Catholic priests,
Katolicy księża nie mogą wytłumaczyć tego, jak skończone dzieło Jezusa Chrystusa na krzyżu jest nadal kontynuowane do dziś podczas mszy.
Ten mistyczny akt przeistoczenia ma miejsce, gdy Jezus dobrowolnie schodzi z nieba na wezwanie kapłana podnoszącego opłatek ponad swoją głowę. W momencie tym Jezus znowu dobrowolnie staje się ofiarą. Nic takiego nie ma w Piśmie Świętym, żeby Jezus kiedykolwiek myślał, by to uczynić. Pismo mówi, że Chrystus przez jedną doskonałą ofiarę uczynił ich świętymi. I to tylko wzięło jedną ofiarę, aby zbawić nas od grzechów. Katolicki Kościół naucza, że msza jest błagalną ofiarą. Znaczy to, że zgładzi ona gniew Boży, że naprawdę zmaże ona nasze grzechy. Jakby nie było, Pismo Święte mówi jasno o tym, że jest tylko jedna ofiara przebłagalna, tylko ta, którą nasz Zbawiciel dokonał na krzyżu. Dlatego czytamy w Ewangelii Świętego Jana w 19 rozdziale w 30 wierszu, że Chrystus powiedział: wykonało się. Jeśli coś jest wykonane, to jest wykonane. Co jest skończone, to jest skończone.